Za moimi plecami powstaje butikowy biurowiec L'UNI, który będzie prezentował się jako wspaniały obiekt zaraz przy budynku Uniwersytetu Wrocławskiego. Budowa idzie zgodnie z planem. Przewidywaliśmy oddanie obiektu na połowę przyszłego roku i tak się wydarzy.
Chciałabym zaprosić Państwa do budynku L'UNI, który obecnie jest w trakcie rewitalizacji, a już niebawem odzyska swój dawny blask.
W lipcu zakończyły się główne prace budowlane związane ze stanem surowym budynku L'UNI. Obecnie wykonywane są drobne prace uzupełniające, prowadzone są instalacje sanitarne i elektryczne. Pojawiła się również konstrukcja stalowa windy panoramicznej, która znajduje się za nami. Rozpoczyna się kluczowy etap budowy związany z zamknięciem obiektu dachem przeszklonym. Dach w pełnej formie z szkleniem oraz z nadrukiem ceramicznym będzie można podziwiać w grudniu. Po ukończeniu dachu na początku przyszłego roku sukcesywnie będzie rozbierane rusztowanie, które odsłoni odrestaurowaną i zabytkową elewację. Już teraz od ulicy Grodzkiej można zobaczyć częściowo wykonane tynki wraz z farbą docelową oraz zainstalowanymi oknami.
Do niedawna był to Wydział Farmacji Uniwersytetu Wrocławskiego. Sam budynek został zaprojektowany w stylu neorenesansowym. Dziś, wskutek szeregu prac, wnętrza budynku są w trakcie kompleksowej modernizacji, a efektem końcowym będą wysokiej klasy powierzchnie biurowe i usługowe. Budynek L'UNI będzie oferować 3600 m2 powierzchni biurowej do wynajęcia. Przestrzenie biurowe swój wyjątkowy charakter będą zawdzięczały połączeniu autentycznych, zabytkowych elementów z nowoczesną myślą projektową. Najemcy znajdą tu wszystkie atuty zabytkowego budynku, takie jak wysokie pomieszczenia, duże drewniane okna, szlachetne materiały, ale również wszystkie niezbędne udogodnienia dedykowane obiektom biurowym, podłogi podniesione, system klimatyzacji czy BMS. Dodatkowo w częściach wspólnych najemcy będą mogli korzystać z ogólnodostępnej sali konferencyjnej czy też z infrastruktury dla rowerzystów, a latem złapać oddech na wewnętrznym dziedzińcu.